Był 11 listopada 2024 roku, Dzień Niepodległości Polski. W Warszawie przygotowywano się do największej parady wojskowej od lat. Józef Kowalczyk, 78-letni emeryt z Lublina, przyjechał do stolicy specjalnie na tę okazję. Nosił ze sobą starą teczkę z dokumentami swojego ojca, pułkownika Armii Krajowej. Józef całe życie dumnie opowiadał o zasługach swojego ojca podczas II wojny światowej. Stanisław Kowalczyk był legendą w ich rodzinie, dowódcą partyzantów, który przeprowadził dziesiątki udanych akcji przeciwko niemieckim okupantom. Po wojnie został odznaczony najwyższymi polskimi odznaczeniami. Tego dnia Józef postanowił wziąć udział w paradzie jako przedstawiciel weteranów. Miał na sobie starannie wyprasowany garnitur z orderami ojca przypiętymi do marynarki. W ręku trzymał zdjęcie pułkownika Kowalczyka w mundurze AK. Gdy dotarł do punktu zbiórki uczestników parady na placu Piłsudskiego, podszedł do oficera odpowiedzialnego za organizację. Dzień dobry, jestem Józef Kowalczyk, syn pułkownika Stanisława Kowalczyka z Armii Krajowej. Chciałbym wziąć udział w paradzie ku czci mojego ojca. Oficer spojrzał na niego z góry, nie kryjąc irytacji. Czy ma pan oficjalne zaproszenie? Lista uczestników została zatwierdzona miesiące temu. Józef wyjaśnił, że nie wiedział o konieczności wcześniejszej rejestracji, ale ma wszystkie dokumenty potwierdzające zasługi ojca. Oficer jednak był nieugięty. Bez oficjalnego zaproszenia nie może pan uczestniczyć w paradzie. Proszę opuścić teren organizacji. Józef poczuł, jak rumieni się ze wstydu przed tłumem zgromadzonych ludzi. Po raz pierwszy w życiu został potraktowany jak intruz na uroczystości honorującej bohaterów, do których należał jego ojciec. Sytuacja szybko wymknęła się spod kontroli. Oficer, major Nowak, zaczął podnosić głos, przyciągając uwagę innych uczestników i dziennikarzy. Proszę pana, już mówiłem. Bez zaproszenia nie ma pan tu czego szukać. To jest oficjalna ceremonia państwowa, nie spotkanie emerytów. Słowa majora dotarły do uszu kilku reporterów, którzy natychmiast wyciągnęli kamery. Józef stał w centrum uwagi, trzymając w drżących rękach zdjęcie swojego ojca. Ale mój ojciec walczył za tę Polskę, powiedział cicho, próbując zachować godność. Był pułkownikiem Armii Krajowej. Mam wszystkie dokumenty. Każdy może sobie kupić ordery na pchlim targu, przerwał mu major Nowak. Bez oficjalnej weryfikacji nie wpuszczę pana do strefy uczestników. Te słowa były jak policzek. Józef służył w wojsku przez 25 lat, był szanowanym inżynierem, a teraz ktoś sugerował, że jego rodzinne pamiątki to podróbki. Tłum zaczął się gromadzić wokół nich. Niektórzy ludzie współczuli Józefowi, inni szeptali między sobą. Kamery nagrywały całą sytuację, a Józef czuł się coraz bardziej upokorzony. W końcu major Nowak wezwał ochronę. Proszę wyprowadzić tego pana poza teren ceremonii. Zakłóca przygotowania do parady.
Dwóch ochroniarzy podeszło do Józefa. Jeden z nich, młody mężczyzna, patrzył na niego ze współczuciem. Proszę pana, niech pan nie robi problemów. Najlepiej będzie, jak pan stąd odejdzie. Józef skinął głową, czując, jak łzy napływają mu do oczu. Przed kamerami, przed tłumem ludzi, został wyrzucony z uroczystości honorującej polskich bohaterów. Jego ojciec przewracał się w grobie. Powoli ruszył w stronę wyjścia, ściskając teczkę z dokumentami. Wśród tłumu obserwującego całe zajście stał mężczyzna w cywilnych ubraniach, który uważnie śledził rozwój sytuacji. Adam Kowalczyk, 45-letni historyk wojskowości i młodszy brat generała Marcina Kowalczyka, zastępcy szefa sztabu generalnego. Adam nie przyjechał tu oficjalnie. Był pasjonatem historii i często uczestniczył w tego typu wydarzeniach prywatnie. Ale gdy usłyszał nazwisko Kowalczyk i słowa o pułkowniku Armii Krajowej, jego uwaga została całkowicie przykuta do tej sytuacji. Podszedł do odchodzącego Józefa. Przepraszam, czy mógłbym z panem porozmawiać? Nazywam się Adam Kowalczyk i jestem historykiem. Interesuje mnie historia pańskiego ojca. Józef zatrzymał się, zaskoczony tym, że ktoś chce go wysłuchać po tym upokorzeniu. A po co panu ta historia? I tak nikt mi nie wierzy. Adam spojrzał w stronę majora Nowaka, który nadal krzątał się przy organizacji parady. Wie pan, czasami ludzie popełniają błędy z powodu ignorancji. Czy mógłby pan pokazać mi te dokumenty? Jestem ekspertem od okresu II wojny światowej. Józef wahał się przez chwilę, ale coś w spokojnym głosie Adama przekonało go. Otworzył teczkę i wyciągnął żółte od czasu dokumenty. Adam przejrzał je uważnie. Jego oczy rozszerzyły się, gdy zobaczył oficjalne odznaczenia, rozkazy wojskowe z podpisami znanych dowódców AK i medal Virtuti Militari z autentycznym numerem seryjnym. Panie Józefie, powiedział cicho, czy pan wie, kim był pański ojciec? To nie był zwykły pułkownik. To był jeden z najważniejszych dowódców konspiracji w Lubelskiem. Adam wyciągnął telefon i zaczął robić zdjęcia dokumentu. Co pan robi? Zapytał zaniepokojony Józef. Wysyłam to do mojego brata. On zna się na takich sprawach lepiej niż ja. Adam odszedł na bok i wybrał numer swojego starszego brata. Generał Marcin Kowalczyk odbierał właśnie ostatnie meldunki przed rozpoczęciem parady, gdy jego telefon zadzwonił. Adam? Co się dzieje? Wiesz, że mam teraz paradę? Marcin, słuchaj uważnie. Jest tu pewien starszy pan, którego właśnie wyrzucili z parady. Twierdzi, że jego ojciec był pułkownikiem AK. Pokazał mi dokumenty i myślę, że to może być sprawa dla ciebie. Generał westchnął. Nie miał czasu na problemy organizacyjne. Adam, nie mogę teraz zajmować się każdym emerytowanym żołnierzem, który...
Stanisław Kowalczyk z 27. Pułku Piechoty AK, Okręg Lubelski, medal Virtuti Militari, numer 2847. Przerwał mu Adam, czytając z dokumentów. Na drugim końcu linii zapadła cisza. Powtórz to nazwisko, powiedział generał wolno. Stanisław Kowalczyk. Generał Marcin Kowalczyk poczuł, jak serce zaczyna mu szybciej bić. To nazwisko znał bardzo dobrze. Nie z dokumentów czy książek, ale z opowieści swojego własnego dziadka. Adam, gdzie jest ten człowiek? Natychmiast. Przed główną bramą. Został wyrzucony przez jakiegoś majora. Maj Nowaka? Zaraz się tym zajmę. Nie pozwól temu człowiekowi odejść, to rozkaz. Generał rozłączył się i natychmiast zadzwonił do majora Nowaka. Major, melduje mi pan natychmiast na stanowisko dowodzenia. Natychmiast! Major Nowak, słysząc ton generała, poczuł, że dzieje się coś poważnego. W pośpiechu pobiegł do namiotu dowodzenia. Panie generale, melduję się zgodnie z rozkazem. Czy wyrzucił pan dzisiaj z parady mężczyznę o nazwisku Kowalczyk? Major skończył. Nie spodziewał się, że ta drobna sytuacja dotrze do samego generała. Tak, panie generale. Nie miał oficjalnego zaproszenia i... Generał przerwał mu lodowatym głosem. Major, właśnie popełnił pan największy błąd swojej kariery. Generał Marcin Kowalczyk siedział w swoim gabinecie z dokumentami, które przysłał mu Adam. Jego ręce drżały, gdy przeglądał zdjęcia starych papierów. To, co zobaczył, przewróciło jego świat do góry nogami. Stanisław Kowalczyk nie był zwykłym pułkownikiem AK. Według dokumentów był dowódcą operacji Burza Wschodnia, jednej z najważniejszych akcji partyzanckich w Polsce Wschodniej. Ale to nie było najważniejsze. Najważniejsze było to, że w jednym z dokumentów figurowało nazwisko PPOR. Jan Kowalczyk, dziadka obecnego generała. Stanisław Kowalczyk był dowódcą Jana Kowalczyka podczas wojny. Generał sięgnął do swojej osobistej szuflady, gdzie trzymał pamiątki rodzinne. Wyciągnął stary dziennik swojego dziadka, który otrzymał po jego śmierci. Przewracał karty, szukając potwierdzenia swoich podejrzeń. Na stronie 127 znalazł to, czego szukał. 15 marca 1944. Pułkownik Kowalczyk uratował mi dzisiaj życie podczas akcji w Parczewie. Gdyby nie jego rozkaz odwrotu, cały oddział zostałby wycięty przez Niemców. Ten człowiek to prawdziwy bohater. I dalej, na stronie 203. Pułkownik Stanisław Kowalczyk jest najlepszym dowódcą, pod jakim służyłem. Zawdzięczam mu nie tylko życie, ale też to, że mogłem wrócić do domu i założyć rodzinę. Generał oparł się o fotel, czując mieszankę szoku i wstydu. Syn człowieka, który uratował jego dziadka, został właśnie wyrzucony z parady przez jego podwładnego. Natychmiast wezwał majora Nowaka. Panie majorze, czy jest pan świadomy tego, kogo dzisiaj obraził?
Major stał na baczność, nie rozumiejąc sytuacji. Syn pułkownika Stanisława Kowalczyka został przez pana potraktowany jak intruz. A ten pułkownik, majorze, uratował życie mojemu dziadkowi. Bez niego nie byłoby ani mnie, ani mojej rodziny. Major pobladł. Panie generale, ja nie wiedziałem. Ignorancja nie jest usprawiedliwieniem. Ma pan 10 minut na znalezienie tego człowieka i sprowadzenie go z powrotem. Z pełnymi honorami. Major Nowak nigdy w życiu nie biegał tak szybko. Wiedział, że jego kariera wojskowa wisi na włosku. Dotarł do głównej bramy w rekordowym czasie, ale Józefa już tam nie było. Zaczął pytać ochroniarzy, którzy widzieli całe zajście. Dokąd poszedł ten starszy pan? Ten z orderami? W stronę metra, panie majorze. Wyglądał na bardzo zasmucone. Major pobiegł w kierunku stacji metra Centrum. Warszawa tego dnia była pełna ludzi przybyłych na obchody Dnia Niepodległości. Znalezienie jednego człowieka w tym tłumie wydawało się niemożliwe. Tymczasem Adam Kowalczyk nadal towarzyszył Józefowi. Historyk ugowarywał starszego pana, żeby nie odjeżdżał. Proszę pana, mój brat to bardzo wpływowy człowiek w wojsku. Jestem pewien, że może pan sprawę wyjaśnić. Józef pokręcił głową, wciąż dotknięty upokorzeniem. Panie Adam, ja już się nagłowiłem na całe życie. Chcę tylko wrócić do domu i zapomnieć o tym wszystkim. Byli już na peronie, gdy Adam dostał kolejny telefon od brata. Adam, gdzie jesteście? Major szuka was po całej Warszawie. Jesteśmy w metrze, stacją Centrum. Józef chce wracać do Lublina. Nie pozwól mu odejść. Za 5 minut będę tam z pełną eskortą honorową. Adam spojrzał na Józefa. Panie Józefie, proszę zaufać mi jeszcze 5 minut. Obiecuję, że nie będzie pan żałował. Józef, zaintrygowany determinacją młodego historyka, zgodził się czekać. Nie wiedział, że za kilka minut jego życie znów się odmieni. Tym razem na lepsze. W głębi tunelu słychać było już nadjeżdżający pociąg, ale także głosy i kroki wielu ludzi zbliżających się szybko w ich stronę. Co to za hałas? Zapytał Józef. Adam uśmiechnął się. To dźwięk sprawiedliwości, panie Józefie. Józef nie mógł uwierzyć własnym oczom. Na peron stacji metra Centrum weszła grupa oficerów wojskowych w galowych mundurach, na czele z generałem z 3 gwiazdkami na naramiennikach. Generał Marcin Kowalczyk szedł pewnym krokiem przez tłum zaskoczonych pasażerów. W ręku trzymał elegancki bukiet białych i czerwonych róż, barwy polskiej flagi. Gdy dotarł do Józefa, stanął na baczność i oddał wojskowy salut. Panie pułkowniku, powiedział głośno, używając stopnia militarnego na cześć ojca Józefa, w imieniu Wojska Polskiego chciałbym przeprosić za niedopuszczalne potraktowanie, jakiego pan dzisiaj doświadczył. Józef stał jak sparaliżowany. Ludzie na peronie zatrzymali się, wyciągając telefony, żeby nagrać tę niezwykłą scenę. Panie generale, ja...
Ja nie rozumiem. Generał podszedł bliżej i wręczył mu kwiaty. Pańskiego ojca, pułkownika Stanisława Kowalczyka, zawdzięczam życie mojego dziadka. Podczas wojny uratował on mojego dziadka i całą jego jednostkę. Dzisiaj dowiedziałem się, że jego syn został potraktowany z brakiem szacunku na ceremonii honorującej polskich bohaterów. Generał zwrócił się do stojących wokół oficerów. Panowie, oto syn jednego z największych bohaterów Armii Krajowej. Człowieka, któremu wielu z nas zawdzięcza możliwość istnienia. Wszyscy oficerowie jednocześnie stanęli na baczność i oddali salut Józefowi. Major Nowak stał z tyłu grupy, czerwony ze wstydu. Generał odwrócił się w jego stronę. Majorze Nowaku, czy ma pan coś do powiedzenia panu Kowalczykowi? Major podszedł do Józefa, wyraźnie zmieszany. Panie pułkowniku, składam panu moje najszczersze przeprosiny. Zachowałem się niewłaściwie i nie sprawdziłem należycie dokumentów. Jestem głęboko zawstydzony. Józef patrzył na to wszystko jak na sen. Godzinę temu był wyrzucony jak intruz, a teraz generał całował mu rękę i przepraszał w imieniu całego wojska. Panie Józefie, powiedział generał, czy zechciałby pan wrócić z nami na paradę? Tym razem jako gość honorowy. Józef nie wiedział, co odpowiedzieć. Emocje ostatniej godziny były zbyt silne. Panie generale, ale ja nie mam odpowiedniego stroju. A mój ojciec? Pański ojciec byłby dumny, gdyby zobaczył, jak jego syn reprezentuje go na najbardziej ważnej uroczystości patriotycznej w Polsce, przerwał mu generał. Adam Kowalczyk dołączył do rozmowy. Józefie, mam w samochodzie zapasowy mundur galowy. Jesteśmy podobnego wzrostu. Generał skinął głową. Doskonale, ale to nie wszystko. Zwrócił się do swojego adiutanta. Kapitanie, proszę natychmiast skontaktować się z protokołem ceremonialnym. Pan Józef Kowalczyk będzie jechał w pierwszym pojeździe parady, obok dowództwa. Wszyscy wyszli z metra w procesji, która wyglądała jak małą paradę. Ludzie na ulicach zatrzymywali się i przyglądali temu niezwykłemu spektaklowi. Generałowi prowadzącemu starszego pana w otoczeniu oficerów. W drodze powrotnej na plac Piłsudskiego generał opowiedział Józefowi całą historię swojego dziadka i jego służby pod dowództwem pułkownika Stanisława Kowalczyka. Mój dziadek zawsze mówił, że zawdzięcza życie jednemu człowiekowi, pańskiemu ojcu. Opowiadał mi o nim przed śmiercią, ale nigdy nie sądziłem, że spotkam jego rodzinę. Józef słuchał z rosnącym wzruszeniem. Po całym życiu słyszał tylko fragmenty historii swojego ojca. Teraz odkrywał, jak wiele heroicznych czynów pozostało nieznanych. Wie pan, powiedział do generała, mój ojciec nigdy nie lubił mówić o wojnie. Zawsze powtarzał, że robił tylko to, co każdy Polak powinien robić.
To cecha prawdziwych bohaterów, odpowiedział generał. Nie chwalą się swoimi czynami. Na placu Piłsudskiego czekał już na nich cały sztab organizacyjny parady. Gdy tylko zobaczyli generała z Józefem, wszyscy zrozumieli, że dzieje się coś niezwykłego. Pułkownik Wiśniewski, główny organizator ceremonii, podbiegł do generała. Panie generale, czy są jakieś zmiany w programie? Tak, pułkowniku. Pan Józef Kowalczyk, syn pułkownika Stanisława Kowalczyka z Armii Krajowej, będzie naszym gościem honorowym. Proszę przygotować dla niego miejsce w pierwszym pojeździe. Pułkownik spojrzał zdziwiony na Józefa, ale nie odważył się zadawać pytań. Tymczasem Adam przyniósł zapasowy mundur galowy. Józef przebrał się w jednym z namiotów wojskowych. Mundur pasował idealnie. Wygląda pan jak prawdziwy oficer, powiedział Adam z uśmiechem. Gdy Józef wyszedł z namiotu, wszyscy obecni oficerowie spontanicznie stanęli na baczność. Na mundurze miał przypięte ordery swojego ojca, które teraz nie wyglądały jak pamiątki, ale jak żywe świadectwo heroizmu. Generał podszedł do niego z małą, elegancką szkatułką. To jeszcze nie wszystko, panie Józefie. W imieniu Wojska Polskiego chciałbym wręczyć panu kopię odznaczenia, które otrzymał pański ojciec, ale które prawdopodobnie zaginęło w powojennym chaosie. Otworzył szkatułkę, w której leżał medal za zasługi dla obronności kraju, jedno z najwyższych polskich odznaczeń wojskowych. To medal dla pana, w uznaniu za to, że przez całe życie kultywował pan pamięć o bohaterach Armii Krajowej. Józef nie mógł powstrzymać łez. Po godzinie największego upokorzenia w życiu doświadczał teraz największego zaszczytu. Dziękuję, panie generale. Mój ojciec. Mój ojciec byłby dumny. Generał uśmiechnął się. Jestem pewien, że patrzy na nas z góry i uśmiecha się. Parada Dnia Niepodległości rozpoczęła się punktualnie o 12. Józef siedział w pierwszym pojeździe obok generała Kowalczyka, machając do tłumów zgromadzonych wzdłuż krakowskiego przedmieścia. Reakcja ludzi była niesamowita. Gdy spiker parady ogłosił przez megafony: w pierwszym pojeździe jedzie pan Józef Kowalczyk, syn pułkownika Stanisława Kowalczyka, bohatera Armii Krajowej, tłum eksplodował oklaskami. Wielu starszych ludzi płakało, widząc w Józefie symbol pamięci o swoich własnych bohaterskich przodkach. Młodzież machała flagami, krzycząc: dziękujemy i chwała bohaterom. W pewnym momencie Józef zauważył w tłumie starszą kobietę, która trzymała zdjęcie mężczyzny w mundurze AK. Kobieta płakała i pokazywała zdjęcie, próbując przyciągnąć jego uwagę. Zatrzymajcie pojazd, poprosił generała. Pojazd zatrzymał się, a Józef wyszedł i podszedł do kobiety. To mój mąż, powiedziała drżącym głosem. Też był w AK. Zmarł 2 lata temu i nikt nigdy nie docenił jego poświęceń. Józef wziął zdjęcie do rąk i przyjrzał się uważnie. Jak się nazywał pani mąż? Jerzy Nowicki, sierżant 27. Pułku Piechoty AK.
Józef poczuł, jak serce podchodzi mu do gardła. To była jednostka jego ojca. Pani mąż służył pod dowództwem mojego ojca, powiedział cicho. Był bohaterem. Publiczne gestom Józefa świadczyła o wielkości jego charakteru. Tłum obserwujący tę scenę był głęboko poruszony. Generał również wyszedł z pojazdu i oddał salut zdjęciu sierżanta Nowickiego. W imieniu Rzeczypospolitej Polskiej składam hołd pamięci sierżanta Jerzego Nowickiego, powiedział głośno. Ten spontaniczny moment stał się najważniejszym punktem całej parady. Historia Józefa błyskawicznie obiegła polskie media. Film z peronu metra, gdzie generał przepraszał syna bohatera AK, obejrzały miliony ludzi w ciągu kilku godzin. Telewizyjne stacje informacyjne przerywały swoje programy, żeby pokazać fragmenty parady z udziałem Józefa. Komentatorzy nazywali to najpiękniejszym momentem w historii polskich obchodów Dnia Niepodległości. Józef został zaproszony do głównych programów informacyjnych. W studiu TVP opowiadał historię swojego ojca i dzisiejszych wydarzeń. To pokazuje, że w Polsce wciąż istnieje szacunek dla bohaterów, mówił do kamery. Czasami trzeba tylko przypomnieć ludziom, kim byli nasi przodkowie. Dziennikarka zapytała go o jego uczucia po tym, jak został wyrzucony z parady. Na początku byłem rozczarowany i zraniony, ale to, co wydarzyło się potem, pokazało mi, że jeden człowiek może popełnić błąd, ale cały naród pamięta o swoich bohaterach. Historia trafiła nawet do międzynarodowych mediów. BBC napisało artykuł zatytułowany Polish General Honors War Hero's Son After Parade Incident. Major Nowak, który początkowo wyrzucił Józefa, również udzielił wywiadu. Popełniłem błąd i nie sprawdziłem należycie dokumentów tego pana. Nauczyłem się dzisiaj, że każdy weteran zasługuje na szacunek, dopóki nie zostanie udowodnione inaczej. Generał Kowalczyk w wywiadzie dla Polsat News powiedział: Ta historia pokazuje, jak ważne jest, żebyśmy jako naród pamiętali o naszych bohaterach. Czasami wystarczy jedna chwila ignorancji, żeby skrzywdzić kogoś, kto zasługuje na najwyższy szacunek. Adam Kowalczyk, historyk, który połączył obie historie, komentował: To był dzień, który pokazał, że historia nie jest martwa, jest żywa w nas wszystkich. W tygodniach następujących po paradzie życie Józefa całkowicie się zmieniło. Generał Marcin Kowalczyk zaproponował mu współpracę przy pisaniu książki o pułkowniku Stanisławie Kowalczyku i innych bohaterach Armii Krajowej. Adam Kowalczyk regularnie odwiedzał Józefa w Lublinie, pomagając mu porządkować dokumenty rodzinne i odkrywać nowe fakty o działalności jego ojca. Panie Józefie, pański ojciec to był nie tylko bohater lokalny. Jego działania miały wpływ na całą strategię AK w regionie wschodnim, opowiadał Adam podczas jednej z wizyt. Razem odkryli, że pułkownik Stanisław Kowalczyk był odpowiedzialny za uratowanie życia nie tylko dziadka generała, ale także dziesiątek innych żołnierzy i cywilów. Józef otrzymywał listy od ludzi z całej Polski, którzy dzielili się historiami swoich przodków związanymi z okresem wojny. Jeden z listów szczególnie go wzruszył.
Napisała go starsza pani z Krakowa. Mój ojciec opowiadał mi o polskim oficerze, który uratował mu życie w 1944 roku w okolicach Lublina. Nazywał się Stanisław Kowalczyk. Dzięki niemu mogłam się urodzić. Chciałabym podziękować pańskiemu ojcu przez pana. Major Nowak również się zmienił. Przeprosił Józefa oficjalnie i rozpoczął program edukacyjny w swojej jednostce o rozpoznawaniu dokumentów historycznych i szacunku dla weteranów. Dzięki panu nauczyłem się czegoś ważnego, powiedział do Józefa podczas osobistego spotkania, że każdy dokument, każdy order, każde zdjęcie może kryć w sobie historię wielkości. Józef przebaczył mu bez wahania. Wszyscy popełniamy błędy. Ważne jest to, żeby umieć je naprawić. Generał Kowalczyk regularnie zapraszał Józefa na oficjalne ceremonie wojskowe jako gościa honorowego. Rok później, 11 listopada 2025, Józef Kowalczyk ponownie stanął na placu Piłsudskiego. Tym razem nie jako przypadkowy uczestnik, ale jako oficjalnie zaproszony gość honorowy Parady Dnia Niepodległości. Obok niego stała ławka z tabliczką. Ławka pamięci pułkownika Stanisława Kowalczyka i bohaterów Armii Krajowej. Generał Marcin Kowalczyk osobiście dopilnował, żeby została zainstalowana w miejscu, gdzie rok wcześniej major Nowak wyrzucił Józefa z parady. Książka o pułkowniku Stanisławie Kowalczyku, napisana wspólnie przez Józefa, Adama i generała, stała się bestsellerem. Dochody z jej sprzedaży zostały przekazane na fundację pomagającą rodzinom weteranów. Major Nowak, awansowany na podpułkownika, odpowiadał teraz za program Pamięć i Szacunek, inicjatywę edukacyjną dla żołnierzy o historii polskich bohaterów. Często przywozić do Józefa młodych oficerów, żeby opowiadał im historię z czasów wojny. Tego dnia do Józefa podszedł młody żołnierz. Panie pułkowniku, chciałem panu podziękować. Mój dziadek też walczył w AK, ale nikt nigdy nie docenił jego poświęceń. Dzięki pańskiej historii wszystko się zmieniło. Józef uśmiechnął się, patrząc na defilujące wojska. Pamięć o bohaterach nigdy nie umiera, powiedział. Czasami tylko trzeba komuś przypomnieć, żeby spojrzał w odpowiednim kierunku. Gdy parada się skończyła, wszyscy zebrani rodzinie przy ławce pamięci. Generał położył kwiaty, Adam czytał fragmenty z dziennika swojego dziadka, a Józef opowiadał o marzeniach swojego ojca o wolnej Polsce. Mój ojciec zawsze mówił, że walczy nie dla siebie, ale dla przyszłych pokoleń, zakończył Józef. Myślę, że byłby dumny, widząc, jak jego historia pomogła innym bohaterom otrzymać należny im szacunek. Historia Józefa stała się symbolem tego, jak ważne jest kultywowanie pamięci o przeszłości i jak jeden moment odwagi może zmienić życie wielu ludzi. A z jakiej części świata nas słuchacie? Napiszcie w komentarzach, skąd do nas dołączacie.